Echo Grozy.
Jeśli mieszkasz w Menifee, Kalifornia i dzisiejszej nocy usłyszysz pukanie do drzwi, nie otwieraj ich. Co ważniejsze, nie zostawiaj nikogo samego w domu. Weź telefon, zadzwoń na policję i zostańcie razem. Piszę to, siedząc w tej sali przesłuchań na komisariacie, jako ostrzeżenie, żeby to, co przydarzyło mi się wczoraj wieczorem, nie przytrafiło się tobie tej nocy. Mieszkam na przedmieściach, mała, przyjemna okolica. To taki rodzaj miejsca, gdzie dzieci bawią się na ulicy, a rodzice pracują w ogrodzie, gdy wjeżdżasz na podwórko. Dokładnie tak zaczęła się ostatnia noc. Moja dziewczyna i ja wjechaliśmy i wysiedliśmy z samochodu. Pomachaliśmy dzieciom i przywitaliśmy się z panią Rób z sąsiedztwa. To było dokładnie takie życie, jakie zawsze sobie wyobrażałem. I w wieku dwudziestu lat nie mogłem uwierzyć, że już się dla mnie spełniło. Poszliśmy do środka i zaczęliśmy wieczór. Gotowaliśmy kolację. Uwielbiamy gotować razem, jest wtedy między nami taka harmonia, która po prostu działa. Jedliśmy, oglądaliśmy trochę telewizji na dole. To był zwykły wieczór. Kiedy nadeszła pora, poszliśmy na górę. Ona zaczęła wykonywać swoją nocną rutynę, jak to dziewczyny zawsze robią w łazience, a ja po prostu leżałem w łóżku, czytając Penpala po raz dwudziesty. Przy włączonym wentylatorze i biegnącej wodzie w łazience prawie tego nie słyszałem. Wolałbym teraz, żeby wentylator był ustawiony na trójkę, a nie na dwójkę, bo wtedy wszystko byłoby inaczej. Ale nie, było to na tyle słabe, żeby słyszeć ten dźwięk ponad wszystkim innym. Puk, puk, puk. Wysunąłem rękę i włączyłem wentylator. Poczekałem chwilę, słuchając. Puk, puk, puk. Cholera no, pomyślałem. Odłożyłem książkę na stolik nocny i wstałem. Wziąłem moją kurtkę z fotela i zarzuciłem ją na siebie. Wychodziłem z pokoju, słyszałem, że moja dziewczyna zaczęła coś mówić, ale chciałem najpierw pozbyć się kogoś, kto był przy drzwiach.
Ze złością zszedłem po schodach. Pomyślałem, że jeśli to kolejny sprzedawca próbujący sprzedać mi środek do czyszczenia szyb, to wpadnę w szał. Zapiąłem kurtkę, kiedy włączałem światło obok drzwi wejściowych. Spojrzałem przez Judasza, ale było zupełnie ciemno. Włączyłem światło na zewnątrz. Wciąż było ciemno. Pomyślałem, że żarówka znów się przepaliła, bo już miałem z nią wcześniej problemy. Niechętnie przekręciłem zasówkę i otworzyłem drzwi. Nic. Nikogo tam nie było. Wychyliłem głowę, żeby rozejrzeć się dookoła. Działka i podjazd były puste. Teraz, patrząc wstecz, popełniłem wiele strasznych błędów. Wyszedłem na zewnątrz. Ulice były puste i ciche, poza brzęczeniem świateł ulicznych. Mamrotałem coś pod nosem i uznałem, że to pewnie dzieci, które próbują zrobić żart. Odwróciłem się i wróciłem do środka. Po ponownym zamknięciu drzwi i ruszeniu w górę schodów zacząłem odczuwać dziwny niepokój w żołądku. I wiedziałem, że tylko jedna rzecz mogła to uspokoić. Jedzenie. Przeszedłem korytarzem do kuchni i włączyłem światło. Otwierając lodówkę, zacząłem przeglądać półki w poszukiwaniu czegoś szybkiego i łatwego do zjedzenia. Wybrałem jeden z tych wafelkowych batoników z masłem orzechowym i czekoladą, które można kupić w sklepie za dolara. Trzymam je w lodówce, żeby nie topiły mi się w dłoni, kiedy je jem. Rozwinąłem plastikową folię i w trakcie pierwszego kęsa zauważyłem coś dziwnego kątem oka. Okno nad zlewem kuchennym było otwarte. Nigdy wcześniej nie otwierałem tego okna przez cały czas, kiedy tu mieszkam. Próbowałem sobie przypomnieć, kiedy to mogło się stać i wtedy przypomniałem sobie, że moja dziewczyna mówiła, że jest jej gorąco podczas mycia naczyń. Musiała je otworzyć, żeby się ochłodzić. Podszedłem i zasunąłem je, a następnie wróciłem na górę. Wszedłem do sypialni, a woda nadal lała się z kranu, para unosiła się, przylegając do lustra. Zatrzymałem wodę i obróciłem się, aby obejrzeć pokój. Nie było jej tam. Amanda? Zawołałem. Nikt nie odpowiedział. Podszedłem do garderoby. Nic. Zacząłem opuszczać pokój, ale zauważyłem coś, co przyciągnęło moją uwagę. Spojrzałem na stolik nocny, a na wierzchu mojej książki leżał kawałek papieru.
Był złożony na pół i ustawiony, wyglądało to jak mały namiot. Wyciągnąłem rękę i podniosłem go. Pierwszą rzeczą, którą zauważyłem, była oczywiście krew. Na rogu papieru znajdował się ślad krwi. Moje serce zaczęło bić szybciej. Wreszcie, kiedy mój mózg pozwolił moim oczom przejść na tekst, modliłem się, żeby go nie przeczytać. Ona jest w domu. Znajdź ją. Przeczytałem te sześć słów wielokrotnie. Spojrzałem jeszcze raz po pokoju, mając nadzieję, że zobaczę Amandę ukrytą w kącie i śmiejącą się, jakby udało jej się zrobić niesamowity żart. Ale pokój był pusty. Przeszedłem przez pokój, patrząc za fotele, do wnęki prysznicowej, do szafy. Spojrzałem na łóżko i poczułem się jak sześciolatek, kiedy powoli uklękłem, żeby spojrzeć pod spód łóżka. Okazało się, że moje ręce były wilgotne, bo ślizgały mi się nieco po parkiecie. Zgiąłem się i podniosłem spod łóżka. Nic. Tylko kilka kłębków kurzu i stare buty, których zawsze zapominam wyrzucić. Wstałem i zacząłem nerwowo się kręcić. Nie wiedziałem, czy to żart, czy mam się bać.
Amanda!
Zawołałem.
To już nie jest zabawne. Wyjdź natychmiast.
Cisza.
Jestem naprawdę przerażony, więc przestań.
Wyszedłem na korytarz na górze i szybko sprawdziłem wszystkie pomieszczenia. Pokój gościnny pusty. Pokój do ćwiczeń pusty. Druga łazienka na górze pusta. Zbiegłem na dół i wszędzie szukałem. To było tak, jakby po prostu zniknęła i pozostał tylko ten list. Wiedziałem, że jedyną opcją jest wezwanie policji. Wróciłem szybko na górę do sypialni. Kran w łazience musiał cieknąć, ponieważ gdy wchodziłem, zacząłem słyszeć ciche kapanie wody. Podszedłem do komody, żeby wziąć telefon, ale go tam nie było. Nie było też kluczy ani portfela. Odwróciłem się i spojrzałem na stolik nocny. Również ich tam nie było. Chwyciłem dżinsy, które miałem na sobie wcześniej i sprawdziłem kieszenie. Puste. Rzuciłem dżinsy na podłogę ze złości. Stałem tam przez chwilę, nie wiedząc, co mam teraz zrobić. Kap, kap, kap. Wpadłem w szał i wbiegłem do łazienki, kręcąc klamką. Kap, kap. Uderzyłem w kran ze złości, ale nagle zamarłem. W umywalce nie było wody, a kapanie cały czas wybrzmiewało. Powoli wróciłem do sypialni. Kap, kap. Poruszałem się, próbując zorientować się, skąd to dochodzi. Kiedy zbliżałem się do łóżka, dźwięki stawały się głośniejsze.
Ponownie wolno upadłem na kolana i pochyliłem się obok łóżka. Moja ręka powoli dotarła do obszycia łóżka i je podniosła. Z każdym kapaniem serce biło mi jakieś pięćdziesiąt razy. Schyliłem głowę i spojrzałem pod łóżko. I wtedy ją zobaczyłem. Mała, czerwona kałuża koło pół metra ode mnie. Z góry kapała na podłogę. Skoczyłem na równe nogi i zerwałem prześcieradło z łóżka. Wsunąłem ręce między materac a sprężynę i po chwili wahania cisnąłem materacem w górę, używając całej siły. Moje gardło natychmiast się zacisnęło. Nie mogłem zrozumieć tego, co było przede mną. Mój umysł pozwolił mi przetwarzać ten obraz tylko kawałek po kawałku. Na początku widziałem tylko moją ramę łóżka. Następnie zobaczyłem, że jest ogromne rozdarcie na środku stelaża. A potem zobaczyłem Amandę. Wewnątrz stelaża jej piękna twarz wystawała z rozdarcia. Potem zobaczyłem jej szyję, która była tylko czerwienią. Ostatnia rzecz, którą mój umysł pozwolił mi zobaczyć, pojawiła się. Była dokładnie po środku, leżała kolejna notatka. Nie mogłem się ruszyć. Łzy lały mi się niekontrolowanie, ale nie wydałem dźwięku. Moje ręce zaczęły się gwałtownie trząść, a kolana ugięły się na krawędzi stelaża. Wyciągnąłem ręce i podniosłem ciało Amandy. Moja dziewczyna, moje życie, moje wszystko. Owinąłem ją ramionami i zacząłem krzyczeć. Notatka zsunęła się z niej i uderzyła w stelaż. Moja ręka powoli opadła w kierunku notatki. Teraz ledwo mogłem zginać palce. W jakiś sposób udało mi się złapać notatkę i ją podnieść. Moje oczy były całkowicie zamazane od łez. Wytarłem je rękawem mojej kurtki i spojrzałem na notatkę. Znowu był tam odcisk palca z krwi, ale w tym momencie równie dobrze mógł być mój. Wszystko jest mgliste z tamtych chwil, ale słowa, słowa na zawsze wypaliły się w mojej pamięci. To one są powodem, dla którego teraz siedzę tutaj. Powodem, dla którego wybiegłem ze swojego domu krzycząc o pomoc. Ale gdzie jestem?
Echo Grozy.